Nasza spółka powstała w 2014 roku, od początku związana z drukiem 3D. Oferujemy również usługi serwisu drukarek, szkolenia, jak i usługi druku 3D, nie tylko prototypowanie, ale niskoseryjne produkcje. Wspomagamy przemysł budowlany, lotniczy, samochodowy w różnego rodzaju koncepcjach, które mają od pomysłu do wizualizacji. Możemy zaproponować Państwu wszelkie rozwiązania, aby spełnić Państwa oczekiwania. Znajdujemy się na Giszowcu przy ulicy Górniczego Stanu 130. Zapraszamy wszystkich. Na pewno znajdziecie u nas to, czego szukacie.